Ale super jest w ogóle ta stronka, powiem Ci, no tak mega płynnie działa i takie animacje, że no zachęca to już bardzo.
Mhm.
Jest to ten mem i chcieliśmy go ożywić. Wrzuciliśmy po prostu same zdjęcie bez żadnego dodatkowego prompta. A tutaj mamy wideo z wideo, mamy, mamy audio, e, mamy usuwanie tła i naprawdę mnóstwo tutaj różnych narzędzi i funkcjonalności. E, Cześć, witamy Cię na kanale i Kuba.
Daniel?
Dzisiaj pokażemy Wam dwa narzędzia do generowania wideo i jedno z tych narzędzi w ostatnim czasie stało się bardzo popularne. Pokażemy Wam, jak można z niego skorzystać i jakie efekty można osiągnąć i czy nam się uda podobne efekty e, uzyskać.
Osiągnąć.
E, <laughs> I to pierwsze narzędzie to Luma, a drugie narzędzie to Runway, czyli konkurencyjne narzędzie też, które w ostatnim czasie dosyć dużą popularność zdobyło.
I przede wszystkim powiedziałeś, dlaczego zyskał popularność? Zyskało popularność dlatego, że zaczęło ożywiać znane memy. I też spróbujemy ożywić któregoś z bardzo znanego mema. E, to co, zaczynamy. I oczywiście wszystko jest tak proste, że nawet jeśli nie korzystałaś, nie korzystałeś wcześniej z A I, wierz mi, że jak się tam po prostu zalogujesz, będzie to mega intuicyjne. Jesteś w stanie zrobić własny, krótki na razie filmik. Nie jest to jeszcze na takim bardzo zaawansowanym poziomie, jak OpenAI nam prezentowało jakiś czas temu, czy jakaś konkurencja z Chin, która już jest dostępna, ale tylko dla Chińczyków, bo trzeba mieć chiński numer. Ale działa to już fajnie i może za niedługo będziemy tworzyć teledyski, wideo bez ogromnych budżetów. Przynajmniej ja w to wierzę. A nawet filmy.
Zobaczmy, wiesz co, no ja na razie jestem do tego trochę sceptycznie nastawiony. Ostatnio pojawiło się kilka też reklam takich wideo pełnoprawnych, można nazwać. Między innymi Toys R Us, czyli taka firma produkująca zabawki w Stanach, zrobiła taką reklamę, w tym przypadku w modelu Sora od OpenAI.
Mhm.
No i kurczę, po tych twarzach, po tych ujęciach niby to wygląda wszystko super, ale jednak masz takie jakieś wrażenie sztuczności, no ale w każdym razie nie zapeszając, zobaczcie, jak wygląda Luma. Adres to luma labs kropka A I. No i mamy tutaj już po zaraz po wejściu w, w Luma Labs łamane na Dream Machine, to jest takie miejsce, gdzie możemy tworzyć sobie właśnie te wideo. No już podgląd na kilka rzeczy, które zostały przez Lumę stworzone. Zobaczcie, no.
Tylko zjedź niżej też, bo powiem Ci, że z-, ja na przykład próbowałem takie tworzyć i no tutaj trzeba tworzyć już zaawansowane prompty, więc fajnie na przykład stworzyć prompt na którymś z modeli językowych, które pokazywaliśmy w ostatnim odcinku na czacie G P T lub Claudzie.
Okej.
A zjedź proszę, Kuba, niżej jeszcze strzałką. Zwróć uwagę, że daje nam to narzędzie tworzenie, nie, tak piszę tutaj, możesz swoją wyobraźnię przerzucić tutaj.
Ale super jest w ogóle ta stronka, powiem Ci, no tak mega płynnie działa i takie animacje, że no zachęca to już bardzo.
Mhm. Mhm. High quality video. Tylko tak jak Wam mówię, no stworzenie czegoś takiego, tych przykładów tutaj, jeśli ktoś z Was już potrafi takie coś tworzyć, To niech się do nas odezwie, bo chętnie może ja się czegoś nauczę i może coś wymienimy współpracę.
Okej. Okej.
Ale pokażemy Wam dzisiaj coś z podstawowych rzeczy.
Myślę, myślałem, że powiesz, że jeśli ktoś umie coś takiego robić, to niech dalej nie ogląda, bo my nie umiemy.
<laughs> Nieprawda, my umiemy inne, lepsze rzeczy, może on nie umie takich.
<laughs>
<laughs> Idźmy dalej.
No, no w każdym razie to, co jest tutaj istotne, to to, że można tworzyć sobie tego typu animacje, yy, zarówno podając tekst, jak i obraz, czyli możemy mieć nieruchomy obrazek i po prostu go ożywić, a możemy też połączyć właśnie tekst z obrazkiem, czyli dodać do nieruchomego obrazku jeszcze swój prompt, który tym pokieruje. No zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. No, te przykłady są naprawdę mega, mega, no kurczę, niesamowite. E, Niesamowite. Ja wiem, że ty się już denerwujesz, ale mnie to strasznie tutaj się, się podoba.
Tak. Nie no, le leć spokojnie w dół. Wróć na chwilkę do tamtego. Zwróćcie uwagę, tam są dokładnie to, co Kuba powiedział. Możemy zrobić... Te... Aha, bo możemy zrobić z tekstem, to jest też ważna rzecz. Że możemy poprosić rzucić logo nasze i poprosić, żeby zanimowało nasze logo. To jest też super opcja, bo taka opcja kosztuje też sporo kasy.
Ty, no ale, ale ja już tu widzę jakieś artefakty, na przykład no to, to Porsche, bo to wygląda jak Porsche, no tutaj przód mu się zamienia z tyłem, trochę to dziwnie wygląda. Tutaj mamy na przykład tego niedźwiedzia polarnego, który ma głowy z obu, <laughs> z obu stron.
Mhm. Stółkę. Z tyłka by wyszło.
Także, także no na pewno tutaj jeszcze takie rzeczy się będą, <laughs> się będą pojawiały.
No to my na takim poziomie mniej więcej umiemy <laughs> stworzyć.
Dobra, jedziemy dalej.
To pierwszy przykład, który wrzucamy, to wrzucamy mema, którego bardzo lubię. To jest taki bardzo buddyjski. <laughs> Oczywiście żartuję. O, tutaj robimy kryptoreklamę mojej strony, spoko. This is fine. Czyli mem, który pokazuje wyluzuj, wszystko jest ok, mimo że wszystko płonie dookoła. I czy potrafimy go ożywić, Kuba, tego mema? Wrzucamy go do Luny. Jak wejdziemy...
No zrobiliśmy to już wcześniej, tak, bo to generowanie trochę trwa. E, możemy tutaj, gdzie to zrobić?
Ale zobaczmy, pokażmy tylko...
Prawy górny róg, try now.
Tak. Tu się logujemy i...
E, mamy tu już nasze spoilerki.
Tak, ale pokaż tutaj, i tutaj wpisujemy tekst, czyli tutaj wpisujemy prompt. Ten prompt naprawdę Was zachęcam do skorzystania z czata G P T, żeby stworzył nam zaawansowany prompt właśnie do modeli nie językowych, tylko modeli, które generują wideo. I to naprawdę pomoże i może zyskacie takie efekty jak tam niżej.
Ok.
My zrobiliśmy dwa prompty. Jeden to wrzuciliśmy po prostu zdjęcie tego mema, klikając tutaj, jakbyś kliknął Kuba na...
Ok.
A chociaż...
Ja tylko tu wpiszę na przykład cosmonaut in space, in space, e, czyli kosmonauta w
Mhm. High, tak, ale daj jeszcze high quality i, i real coś tam.
high quality photorealistic e, e, space station in the background, czyli e, fotorealistyczna stacja kosmiczna w tle.
Dokładnie. Fajnie mieć takiego Kubę po
No i jedziemy. On tu mamy jeszcze zaznaczony enhance prompt, czyli on nam jeszcze tego prompta trochę poprawi. E, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a my zobaczmy sobie, co stało się z naszym memem. Dla przypomnienia, e, jest to ten mem i chcieliśmy go ożywić. Wrzuciliśmy po prostu same zdjęcie bez żadnego dodatkowego prompta i zobaczcie, co nam wyszło.
Wow. Zarąbista. Tylko
Kurczę, no powiem Ci, że jeśli chodzi o Animację, która tutaj jest dodana. No jest ona idealna. Te, nie, te elementy, które powinny zostać nieruchome, są nieruchome.
Mhm. No tak, bo on siedzi.
E, ruszają się oczy temu pieskowi, płomienie się ruszają, u góry mamy kłęby dymu, które też się ruszają. No mega dobrze to zadziałało. Jest to bardzo prosta ilustracja, ale super.
Tak.
No można gifa wrzucić właściwie zamiast obrazka.
Mhm. Tylko teraz tutaj kilka ograniczeń darmowej wersji, bo my to robimy wszystko w darmowej wersji. Mniej więcej koło dziesięciu gener- możecie, że możecie wygenerować koło pięciu e, dziennie tego typu obrazów, wideo, nie wiem jak to nazwać. E, Po drugie, w bezpłatnej wersji macie tylko na kilka sekund. Jeśli chcielibyśmy to extend, czyli wydłużyć, to już w tym momencie, e, a jeszcze możemy.
Możemy to zrobić.
Okej, okej.
<laughs>
Okay. A zróbmy to, że...
Ja akurat bym tego nie wydłużał dalej, bo tu mamy powiedzmy zapętlony dosyć ten rysunek, cały czas te same elementy się ruszają, ale zobaczcie, możemy to zrobić na drugim przykładzie, a drugi przykład jest wygenerowany z samego tekstu.
Mhm.
Napisaliśmy Elephants with cowboy hats riding on bikes, czyli yy, słonie w kapeluszach kowbojskich yy, jeżdżące na rowerze.
W kapeluszach kowbojskich.
No i zobaczcie, co nam z tego, co nam z tego wyszło. No wygląda to tak. Wygląda to całkiem spoko, oprócz tego, że w tej ostatniej scenie, zauważcie, ten słoń ma trąbę w kształcie ludzkiej ręki.
Ręki. Poka- I pokazuje bicepsa.
I, wy...
Pokazuje, jaki jest kozak.
I wygląda to mega creepy, powiem Ci. Trzeba na takie rzeczy na pewno zwracać uwagę, gdybyśmy chcieli z tego korzystać jakoś bardziej na zewnątrz, marketingowo.
Mhm.
No, albo ewentualnie wyśmiać. Ja widziałem, wiesz co, też takie wygenerowane wideo albo obrazy przez A I, gdzie celowo były na przykład te problemy z dłońmi, z palcami, tak trochę obśmiane i wykorzystane to w taki sposób w, w reklamie.
Hmm.
Także to też, też dosyć kreatywne podejście. No natomiast możemy tutaj kliknąć to extend e, i co, że mam, możemy napisać im, żeby e, dobra.
Tiger join to them. Tygrys dołącza do nich.
E, e, tiger joins the elephants. No i co? I zobaczmy, co tam z tego nam wyjdzie.
Tylko wiesz co, to trochę potrwa, więc możliwe, że do, dołączymy te filmy, które nam wygeneruje pod sam koniec dopiero.
Wiesz co, no zobaczymy. Najwyżej sobie potniemy to wideo, a jak yy, i po prostu...
O, mamy kosmonautę już.
O, mamy kosmonautę, super.
No to od razu, jak skoro się już pokazało, to...
A mamy jeszcze Runwaya, którego chcemy pokazać, także zobaczmy teraz kosmonautę.
Ale ja jestem ciekawy kosmonauty. Ej, fajnie to wyszło.
Nice.
A da się zrobić jakiś większy obraz? Pewnie jakbyśmy pobrali. No, musielibyśmy pobrać.
Wiesz co, no możemy to pobrać sobie, już to pobieram. W sumie to już to się pobrało. No i zobaczmy sobie w takim razie.
Daj na pełen ekran. Jak tutaj zrobisz?
No.
Okej.
Okej, no i lecimy.
pięć sekund to trwa w takim razie.
No wiesz co, nie jest to jakoś jak...
Oj, coś tam go zepsuło.
Teraz, teraz tutaj widzimy, że coś tam, że coś tam się wykrzacza, ale ten początek jest bardzo obiecujący.
O, ale tutaj w ogóle nowe ujęcie.
Trzeba by było nad tym po prostu e, popracować.
Mhm.
Jak na taki...
Ale fajna ziemia. Zwróć uwagę, że jest super ziemia w tle, że tutaj mamy jakąś postać w ogóle, która go wypuszcza z tej stacji kosmicznej, co prawda bez kombinezonu. E...
No, to jakby to w skali szkolnej powiedziała jakaś nauczycielka, e, trzy z plusem na zachętę, może dwa z plusem na zachętę. E, w każdym razie no, potencjał na pewno jest tu ogromny. Podejrzewam, że im prostsza ta ilustracja, tym łatwiej jest temu modelowi wygenerować tą animację, a musimy więcej prób wykonać i troszkę bardziej się napocić przy bardziej złożonych i bardziej trochę fotorealistycznych w założeniu scenach.
Mhm. Ale pokażmy jeszcze konkurencję do tego i aplikację, która chyba ma więcej możliwości, ale chyba ma gorsze wyniki. Taki jest chyba mój na razie pierwszy.
Wiesz co, no przede wszystkim Runway to jest obie, o wiele bardziej złożone narzędzie, bo zobaczcie, ile my tutaj mamy e, opcji. E, mamy tutaj możliwość synchron...
A schowaj, Kuba, jeszcze proszę swojej przeglądarki to okienko, tak żeby ludzie widzieli dokładnie, jakie tu jest w ogóle rozbudowane menu w tym po lewej stronie.
Tak.
To jest trochę bardziej
No, no zobaczcie, ile my tutaj mamy opcji. Jakieś, jakaś synchronizacja ust do dźwięku. To jest ta naprawdę tak podstawowa opcja, to co mamy też w Lumie, czyli generowanie wideo e, z obrazu albo z tekstu, tak?
z obrazu.
A tutaj mamy wideo z wideo, mamy, mamy audio, e, mamy usuwanie tła i naprawdę mnóstwo tutaj różnych narzędzi i funkcjonalności. E, zachęcam Was do zapoznania się z tym, bo niektóre, niektóre z nich e, mogą Wam się po prostu bardzo przydać, jak na przykład dodawanie koloru do, do biało-czarnych zdjęć, czy robienie takiego super slow motion, gdzie no mamy po prostu taki efekt slow motion. A to tylko kilka przykładów. My natomiast skupmy się na generowaniu wideo, czyli to, po co dzisiaj tutaj przyszliśmy.
To zobaczmy teraz z tego... Z te... Mhm. Tylko Kuba, pytanie, czy my używamy tutaj od razu tej nowej generacji drugiej, czy używamy starej jeszcze generacji?
Tutaj mamy Try Gen dwa i generujemy wtedy, i generujemy wtedy to w Gen dwa.
Ok, czyli tutaj to wrzuciliśmy. To wrzućmy jeszcze raz naszego mema tutaj.
Wrzucamy w takim razie naszego mema.
Coś dopisujemy? Może pomóżmy mu.
Nie, wiesz co, zobaczmy, jak sobie poradzi na, w porównaniu z Lumą, nie?
Okej. Okej.
E, czy sobie poradzi w, tak samo dobrze, czy nie?
A da się zrobić free preview, czy jak to wyglądało wcześniej? Co, co daje te free preview? <clears throat>
Free previews, no...
No in preview, okej. No dobra, widzę, że też dużo szybciej to się na pewno generuje niż Lunie, więc to wielki plus za to. Dużo więcej możliwości, więc jeśli zaczyna, chcecie jakiegoś takiego kombine'a i poeksperymentować, no to myślę, że to jest super aplikacja.
Chociaż no ja jestem ciekawy wyników, no bo większość osób, które teraz chwali generowanie obrazów, zwłaszcza ożywianie memów, własnych zdjęć, ja wrzuciłem zdjęcie swoich psów i mi je ożywił i zrobił trochę je anoni-, animowane, ale też fajna opcja, bo nie polecam wam wrzucać ludzi, ten, jak najmniej wrzucajcie prywatnych rzeczy do jakichkolwiek modeli językowych czy do, do, do generowanych grafik swoich twarzy.
Mhm.
Kiedyś wam za to będą płacić, tyle wam powiem, jeśli ich tam nie będzie, więc lepiej już na tym zarobić, nawet jeśli macie to w dupie. E, a teraz po prostu chrońcie swoje dane.
Ciekawe podejście. No ja się z tym zgadzam oczywiście, żeby swoją prywatność możliwie yy, chronić.
A jak coś, to przynajmniej drogo sprzedać. <laughs>
<laughs> Dobra.
No, jak nie przemawiam inne argumenty, to te zawsze przemówi najbardziej.
Dobrze, dobrze. No okej, no poniekąd, poniekąd tak. Yy, dobra, no tu już mamy to gotowe, no i zobaczmy co teraz.
Ło, jakiś mocny płomień powstał.
Wow, ale tutaj jest... Yy, tu, tu, tutaj było mocniej palone <laughs> w tym przypadku.
No.
Dobra, zobaczmy co...
Ale zwróć, że zniknął też napis. Ja już teraz nie widzę. A, jest napis.
Zobaczmy.
On na chwilę się pojawił.
Wiesz co, no... Generalnie nie ogarnia tego, nie? No zobacz, zo, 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 porównajmy to teraz, kurczę, z Lumą, jak to wyglądało w przypadku Lumy, zobaczcie.
No, nie wiem, o co chodzi.
No generalnie Luma to, co zrobiła, ogarnęła taki rysunkowy kontekst tego mema.
Mhm. Kontekst.
To znaczy, że są te animacje bardzo proste, mamy te płomienie, wyodrębniła te elementy, które powinny być jak w jakikolwiek sposób animowane. A tutaj mamy o, same te, te płomienie troszkę, ale generalnie no jest to o wiele, wiele słabsze.
No. To ja myślę, ja myślę, że te inne narzędzia w tej aplikacji działają dużo lepiej niż te wideo, bo wideo jest naprawdę ciężką.
No zobaczcie, zobaczcie zresztą, jak to wyglądało w tym przypadku pierwszym, to to w ogóle była tragedia.
No.
To też było Gen dwa, czyli ten najnowszy model Runwaya.
Mhm.
A porównajmy to jeszcze z, z naszymi słońmi. No i tutaj zobaczcie, że
On w ogóle stworzył zdjęcie, film, a nie chyba wideo.
wiesz co, no to jest nieruchome w ogóle wszystko, to po pierwsze.
No.
Po drugie, po drugie te, no zobacz, no zobacz, no leci sobie tutaj, odtwarza się.
A nie, no niby coś tam działa. No, faktycznie.
Po drugie, zobaczcie, że wymieszane są te elementy, kierownica z trąbą, jest człowiek w ogóle w to wpleciony. Tu, po, co tu się dzieje w ogóle? Ten słoń ma, ten, ten rower wychodzi z niego, no słabo to, słabo to wygląda.
No.
No pewnie trzeba po prostu też mieć trochę większego skilla, bo Runway jest znacznie bardziej, jak widzicie, złożonym narzędziem.
A ile kosztuje Luna Kuba? Bo Runway, mi powiem Ci, nie, nie sprzedałeś mi go za bardzo, ale
Wiesz co, Runway kosztuje tyle, mamy tutaj, widzicie ile to kosztuje.
standardowa wersja aż dwanaście dolców. Mm.
piętnaście w rozliczeniu miesięcznym, a jak sobie sprawdzimy, jak sobie sprawdzimy tą naszą
Luna.
Lumę to no.
O, mamy. Czyli standardowo mamy trzydzieści generacji na miesiąc, pięć na dzień
No i nie możemy wykorzystywać tego w, w komercyjny sposób, to co mamy w planie darmowym, a później mamy standard, który jest droższy, zobacz, bo on jest od dwudziestu czterech dolarów, a, a trzydziestu dolarów w rozliczeniu mm, miesięcznym.
w reklamach. Mhm. Czyli trzydzieści dolców.
No i kurczę, powiem Ci, że w sumie się nie dziwię, bo wygląda na to, że ta Luma naprawdę ogarnia y, to ożywianie y, zdjęć.
Mhm. A zaskoczyłeś mnie na samym początku, jak powiedziałeś, że jest już jakaś firma sprzedająca zabawki, która użyła narzędzia z OpenAI. W jaki sposób, skoro my nie mamy do niego dostępu?
No. No wiesz co, no pewnie oni jako korporacja to sobie ten dostęp już załatwili.
A czy możesz pokazać tą reklamę?
Tak. A I ad. Już sobie puszczamy. No i co? I pewnie to znajdziemy. Pewnie to gdzieś tutaj sobie znajdziemy.
Did you ever wonder how Toys R Us and Geoffrey the Giraffe?
I to jest wszystko wygenerowane przez A I.
Przez Sorę.
The son of a bike shop.
Wow.
Wiesz co, mamy troszkę słabą, słabą jakość tego, więc ja proponuję, żebyśmy, żebyśmy to po prostu na YouTubie sobie otwarli.
Dobra.
Yy.
W międzyczasie, co mogę Wam powiedzieć, to oglądajcie nasze odcinki, subskrybujcie, dawajcie lajki, bo nam to pomaga w dotarciu do większej liczby osób.
Did you ever wonder how Toys R Us and Geoffrey the Giraffe came to be? The son of a bike shop owner, Charles Lazarus, had a vision
No, moim zdaniem te postacie są super wygenerowane.
that would go on to change toy stores forever.
Tam trochę do stołu się.
The greatest toy store there is. I don't wanna grow up, 'cause maybe if I did, I wouldn't be a
Trochę z płynnością tutaj mam zastrzeżenia.
Wiesz co, no...
Toys R Us was the dream of Charles Lazarus.
Kurczę, no to jest pierwsza taka reklama, ale i tak powiem Ci, że efekt
May all of your dreams
Super jest.
jest...
come true too.
Moim zdaniem jest bardzo, bardzo fajny.
And the dream can.
Nie jest to reklama Toys R Us. Chyba zresztą u nas nie ma takich sklepów z zabawkami w ogóle. U nas, u nas to smyk, smyki i inne takie.
Chyba nie, nie znam się. Ja mam psy, nie dzieci.
Okay. Dobra, no w każdym razie...
A pokaż, czy wygenerowała Luna nam naszego tygrysa do naszych słoni. Jeszcze nie. No dobra, to jak wygeneruje, wrzucamy to na sam koniec, więc cierpliwi otrzymają.
Kurczę, ale to, ale to, ale to sporo, yy, sporo trwa. Dobra.
A czasami jak jest długa kolejka, to w ogóle na drugi dzień dopiero się to pojawi. Już to testowałem.
Ojej.
W takim razie dziękujemy Wam. Jeśli macie pytania więcej, jak generować obrazy, yy, będziemy dla Was też szukać innych narzędzi. Subskrybujcie, ja zresztą już o tym mówiłem. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć.